Nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Oto fragment z narodzenia Pana Jezusa. Dla tego fragmentu ludzie się spotykają i są razem, tak jak my teraz tutaj. Każde miejsce jest dobre, aby się spotkać w imię Boże. Więc pomódlmy się wspólnie, aby ten posiłek, dziękując wszystkim ofiarodawcom, niech będzie darem spotkania. Módlmy się. Pobłogosław, Panie Boże, nas, pobłogosław ten posiłek, tych, którzy go przygotowali i naucz nas dzielić się radością tego spotkania. W imię Twojej obecności, w imię Twojej prawdy i miłości, którą chcesz nas obdarzyć, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Darczyńcy dopisali w tym roku?
Starali się jak tylko mogli. Jedni dawali więcej, drudzy dawali mniej. Tyle na, kogo, na ile kogo było stać. Między innymi mamy par, da, pana Darka Męczykowskiego, który wszelką gorącą żywność daje. Pan y, Salwierz Mariusz, który daje, zaszczyca nas jajkami. Mamy Caritas w, w Kościerzynie. Mamy wiele, wiele, tak jak pan Maszk, czy, czy pan Sebastian Piast i Anita. Mamy ich bardzo dużo, wymieniać mogłam na okrągło.
Te osoby, które są przy stołach, to są zasady co roku ci sami, czy ich przybywa?
Przybywa ich. Ja po prostu staram się wybierać ludzi, bo są ludzie, którzy już podjęli pracę, którzy pracują, dzieci dorosły, więc zawsze szukam innych ludzi. Część jest takich z tych samych.
Dzisiaj została pani doceniona kwiatami od pana burmistrza. Jak pani to przyjęła?
Z wielkim uczuciem. Nie spodziewałam się takiej nagrody, bo zawsze to robię z daru serca, z potrzeby.
Ale dobrze, że ktoś zauważył, że właśnie się pani z tym wiąże.
Chociaż pierwszy raz, tak. Dziękuję, dziękuję panu burmistrzowi za to, że e, nie dość, że nas sponsoruje z własnej kieszeni, to jeszcze dzisiaj mi tak bardzo podziękował. Ale też muszę podziękować panu Jackowi Konkol, bo to też jego zasługa. Trudno się o tym mówi. Bo to się liczy, bo ja tylko to robię z serca, nie robię tego dla podklasku. Nie potrzebuję żadnych nagród.
Ale kwiatki się przydał.
Przychodzi, kwiaty się przydają, przychodzi taki moment, przychodzi ta pora, zbieram się i angażuję ludzi, którzy mają ochotę pomagać, bo to jest praca w czynie społecznym.
I oby takich osób było więcej.
Oby było jak najwięcej, oby było jak naj...
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.
Odkupiciel, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. I się narodził Zbawiciel świata,
Ale wcześniej też wraz z całą rodziną działaliśmy wolontaryjnie, głównie w Kościerskim Centrum Wolontariatu. A rolą jest taka, żeby goście, którzy do nas przyszli, osoby, które potrzebują pomocy, które potrzebują się spotkać z drugim człowiekiem, dobrze się czuli. Moja rola jest taka, żeby przywitać ich, powiedzieć, co się dzieje, zaśpiewać wspólnie kolędę i żeby czuli się dobrze. To jest chyba najważniejsza rola.
W jaki sposób można do nich dotrzeć w zwykły, normalny dzień?
Tak faktycznie to nie jest dwa razy do, do roku, gdyż oprócz spotkania wielkanocnego, spotkania wigilijnego mamy też akcję Zeszyt, ale oprócz tego jest bardzo, bardzo dużo różnego typu imprez, które są w całym mieście niemalże non-stop. Ostatnio mieliśmy przecież śpiewy wigilijne w Kadeku, w Świetlicy Seniora. Mieliśmy spotkanie gdzie śpiewaliśmy pieśni patriotyczne, a w dniu jutrzejszym mamy wielkie spotkanie śpiewów kolęd w mieście od godziny jedenastej, czyli cały czas można działać. Wszędzie zapraszamy i właśnie gdzie można spotkać, wszędzie. Można spotkać tych ludzi na ulicy, w kadeku, na imprezach, można spotkać je tutaj, tylko trzeba do ludzi wyjść i, i zaprosić ich do wspólnego dzieła.
I na przykład większy problem będzie to już dotyczył nie rodzin z dziećmi, tylko osób w starszym wieku, którzy na przykład z racji choroby stracili pracę, mając gdzieś przekroczony pięćdziesiąt lat, w wieku pięćdziesięciu do sześćdziesięciu lat, który by, są takie przypadki, właśnie niedawno taką sobie poznałem, że jedna osoba, która pracuje na utrzymanie y, całej rodziny, a mąż, który pracował do tej pory, stracił pracę, jest ciężko chory. Jak tutaj rozmawiałem z niektórymi osobami, to już od chyba ponad dwudziestu lat, jak rozpoczęła się tego typu działalność w Kościerzynie, to te osoby rok rocznie ciągle uczestniczą we wszystkich akcjach charytatywnych, zawsze wspomagają, a nigdy, nigdy tu nie przychodzą, nigdy się nie pokazują. Natomiast tutaj to spotkanie, tutaj w zasadzie, no ja uważam, że tutaj powinni być ci, którzy to przygotowują, gospodarze miejsca. Natomiast innych osób niekoniecznie tu muszą być, bo to Wigilia jest przede wszystkim przeznaczona dla, dla osób samotnych, dla ubogich. Natomiast nie, niekoniecznie tu muszą być darczyńcy, a niektórzy darczyńcy mówią, że nigdy tu nie przyjdą, bo nie chcą, chcą być anonimowi. Cieszę się z tego, że u nas w Kościerzynie jest pod tym względem trochę lepiej, że tak jak ja się cieszę, bo z tymi ludźmi, których spotykam i to czy z tej, czy z tamtej opcji nie ma problemów. Chętnie wszyscy tutaj wspierają tą naszą akcję, wspierają naprawdę ludzie z różnych ugrupowań. I tutaj jest, cieszę się, że z tymi ludźmi mamy bardzo dobry kontakt i, i dla naszym głównym celem jest dobro mieszkańców, a nie słupki w sondażach.
Dobiega już końca spotkanie wigilijne dla osób potrzebujących pomocy. Kilka słów otuchy dla nich na te święta Bożego Narodzenia.
Każdemu potrzebne jest dobro, a dobrem największym jest sam Bóg, który się wciela. To jest fascynująca dla niektórych przygoda, dla nas tajemnica do odkrycia. Bóg staje się człowiekiem. Coś cudownego. Bóg, który chce się zniżyć i być blisko człowieka.
O tej bliskości chcemy sobie dziś mówić. W te święta w sposób szczególny. Bliskości Boga z człowiekiem, zbratania, a więc solidarności, życzliwości, miłowania, tak też nieraz przebaczenia, darowania win. Właśnie kiedy spotykamy się na tej i na kolejnych wigiliach zorganizowanych dla ludzi, którzy może trudniej jest w życiu, to spotykamy się właśnie z tym, aby powiedzieć sobie dobre słowa, bo każdemu jest, są one potrzebne. Żeby dobre słowa o tej tajemnicy Boga, który się wcielił i przychodzi, wciąż na nowo odkrywać, dzielić się i powiedzieć, że Bóg jest między nami, że chce z nami być i w tych trudnych momentach, ale i radosnych, tych pełnych nadziei. To są święta domu, rodzinne. Wielu z nich nie ma domu, wielu z nich ma trudny dom przez różne doświadczenia. Ale szukamy tej odrobiny nadziei, mocowania się w dobru, w tym, który do nas przychodzi i chce nam powiedzieć: jestem, jestem dla was, po to przyszedłem na świat, bo was kocham i chcę wasze serca przemienić. Tak jak mieliśmy to na roratach w tym roku, w naszym kościele w Świętej Trójcy, no i w Sanktuarium Matki Bożej Królowej Rodzin. Łamaliśmy sople lodu, aby tą oziębłość, tą delikatność, która jest często zdystansowaniem, przemienić, rozpalić serca gorące, czyste. Niech pragnieniem tych świąt dla każdego mieszkańca Kościerzyny będzie to, ażeby miał dom i żeby był razem z drugim człowiekiem. Zawsze miejsce przy stole się znajdzie dla każdego. Z najlepszymi życzeniami.